Więc teraz lub nigdy.
Hej, chciałbym móc wrócić do takiej.
Poczekaj, aż trafimy do Paryża.
Sporo nas dzieli od Paryża.
Pamiętajcie, żadnego okopywania się na brzegu. Musimy nacierać. Nie wychylać się i nie zbijać w grupy. Pamiętajcie, czego was uczyli, a dacie sobie radę. Z dumą poprowadzę was do boju. Zawsze i wszędzie.
Dajcie im popalić, chłopcy!
Bombardowania miały zniszczyć trzon obrony, prawda?
Boisz się, szeregowy?
Nie, ser.
A powinieneś.
Daniels, masz ognia?
To jasne.
Wszyscy padli!
Uwaga!
Na ziemię!
Jakieś pięćset metrów! Musimy się wycofywać! Nie! Trzymamy się misji! Lądujemy! Zdryfowaliśmy! Nie widzę żadnych oznaczeń!
Słyszałeś porucznika, cała naprzód!
Uwaga! Trzymajcie się!
Kurwa mać!
Jakieś dwieście metrów! Jakieś dwadzieścia sekund! Zgodnie z planem! Wszyscy do wału!
Kopenson, James, rozwalcie ten drut rurą Bangalore! Przygotować się! Zaczyna się!
Otwieraj rampę! Nie ma tutaj osłony!
To był kurwa rozkaz! Otwieraj!
Przez burty! Nie wychylaj się i dawaj naprzód!